Boom, clap, the sound in my heart, the beat goes on and on and on and on. And boom, clap, you make me feel good. Come on to
Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku modyfikacji. Dziś będzie fajna modyfikacja. Link do tej modyfikacji będziecie mieli w opisie. I co by tu więcej gadać. Każdy chciałby mieć świat z diamentów. Możesz go mieć. Jeżeli zainstalujesz to oto właśnie aplikację i później <clears throat> dostajesz taki dirt, kładziesz i zamienia się wszystko w diament. Nawet jeżeli się przekopiesz, to wszystko będzie diamentem oprócz bedrocka. Bardzo fajna modyfikacja. Ja ją polecam. Jeżeli nie chce wam się szukać diamentów, to możecie ją znaleźć prosto w linku w opisie. Dobrze, meczki, to było chyba na tyle. Do zobaczenia. Cześć.